Siemanko widzowie, to jest kolejny odcinek po tak długim czasie i to jest filmik, jak widzicie po opisie, budowanie gildii i to jest pierwsza część. Jest ze mną Phil 65P. Przywitaj się.
Witam serdecznie.
No, ja chcę się przywitać. No i może zacznijmy budować.
A ja?
I jeszcze jest Dimitri, inaczej Domi Podłoga i Nick, ale go jeszcze na serwerze nie ma, dlatego go nie witałem jeszcze.
Tetek,
Ale były ze mną filmiki tam kiedyś.
łap zbroję.
No, kiedyś były z nim odcinki z Fortnite'a, w sumie z Phil 65P też. Ale w sumie idę sobie zrobić miecz. Może zostawcie suba i lajka. Piszcie, co mam nagrywać. I z kim nagrywać. Czy z nimi, czy może z kimś innym. I tu będzie taki edit, zostaw suba. Nie no, nie umiem editów.
Ja, Bartecek, ty idę do Netheru. Na spawnie.
Była teraz nowa Eda. Jak widzicie, gram na Craft Cube. Sorry, że się nie umiem wysławiać, ale... Pozdrawiam Walkersona, który też wrócił do nagrywania po długim czasie.
Mam 20 widzów.
Co?
Mam 20 widzów na live.
No.
<laughs>
I w sumie miałem od czego zacząć, bo... A w sumie dobra, już wiem, od czego zacznę. Tylko bez drewna to tak średnio będzie.
Siekierę muszę zrobić. Jak mi laguje, to sorry, ale nie mam jakiegoś najlepszego sprzętu. Nie najlepszy jakiś, ale... Ej, czy on do nas płynie? Nie.
W odcinku Bartecka otwieramy klucz do rzadkiej skrzyni.
A skąd? A, daily.
Z ukośnik daily.
To ja dopiero...
I dropnęliśmy 16 dusz.
Ej, to czekaj. Na ach jedna dusza kosztuje 950. To nie sprzedawaj. Albo sprzedaj dwie, to będzie na założenie klanu, a resztę zostaw, to później będzie droższe. Wystaw za 850 jedno.
Ukośnik ach.
Sell 850.
A to... Ja wystawiłem 16 z 850.
No nie! Usuń to.
Wziąłem to.
Co?
A to Bartecek, poczekaj, to ja sobie rozłożę te wszystkie dusze i sobie wszystkie po 850.
No. Zaczynamy od małej bazy jak na razie, bo duża nam nie jest jakoś potrzebna. Tu będzie przejście.
Dobra, idę na RTP po drewno, bo nie mam już.
A ty zapisałeś tam homa?
Nie.
Aha.
O kurde. A ty?
Mm-mm. No chyba. Trochę.
Zobacz.
Ustawiłem.
Ustawiłeś?
Mm-mm.
No Jezu, dobra, to zbudujemy pod nowo. Czemu nie mam nasion? Masz przy sobie nasiona?
Nie, poczekaj, muszę wyjść i wejść do seru.
O!
Mhm. Mam jeszcze 14 dusz. Odbieram kit VIP i otwieram klucz rzadki. Mm. A, pajęczyny.
Filip. Nie wiem, czy dobrze idę.
Spoko. Mm. Nie wiem, bo to ja w tą wersję, ja tej wersji nie mam.
Polecam,
Ja mam dwójkę, pokazać ci?
żeby być na bieżąco.
I z tego co wiem, to Dimitri miał jakieś tam konto, więc możecie wpadać. Jaką ty miałeś nazwę?
Ale już tego to jest zapomniane.
A, to jednak nie. Właśnie, gdzie ja jestem? Tak, oglądam Naruto. Jak widzicie. Chyba widzicie, nie wiem.
Ej, Bartecek, ty, na te dusze, które mi wyleciały z tej skrzynki, jest 1%.
Brawo. Dobra, idę na spawna.
To najważniejsze itemy. O nie, jeszcze złote.
Ja właśnie idę otwierać skrzynkę. 5000! Dobra, dropnąłem 5000. Czekaj, zobaczę, ile na to było procent. 3% na to było. A na twoje dusze... Gdzie one są? Tu nie ma dusz. A nie, są, dobra. Też 3%. Dobra, idę na
Nie, na duszę pisze 1%.
No ale to z typa, jak zabijesz. A nie tak po prostu.
O. Bo tu pisze taką, Bartecek, ty, że rzadkiej skrzyni, żeby dropnąć duszę, to musisz mieć co najmniej 1% szans jest.
No tak tam nie pisze. Tam pisze po zabiciu gracza. Szansa na wydropienie to 1%.
O.
Ty taki dobry w szkole.
Bo.
Dobra. To się wycisz. No dobra. Będzie git.
I możecie pisać, czy wolicie takie odcinki takie jak teraz, czy jakieś edity na przykład z CS-a, jak zabijam typów, albo z Minecrafta, jak się z kimś biję i zabijam typów. Nie wiem. Możecie dać propozycję, w jakie gry mam grać, nagrywać je. Będę czytał komentarze, których i tak zapewne nie będzie. Marzenia poszły daleko. Dobra, w sumie te kaktusy są drogie, to będę je zbierał. Poczekajmy na Watersona, jak on będzie, to też dzisiaj. Dziś wlecą dwa odcinki lub ewentualnie jeden dziś, czyli 9 lipca. I możliwe, że raczej jutro. Zależy, czy mi się będzie chciało montować. W sumie
A jak ktoś to ogląda, to czy próbowaliście dubajską czekoladę?
Właśnie. Napiszcie w komentarzach, jeżeli tu jesteście, swój ulubiony słodycz. Będę czytał, jak coś będzie. Ale w sumie jak odcinek będzie mieć 20 minut, to już raczej będzie koniec. Więc może zacznijmy budować bazę.
Bartecek, gdzie poszedłeś?
Idę na RTP. Dobra, jestem w miejscu. No, tepnęło mnie za blok.
Kurde.
Dwa.
Pomocy!
Obym nie padł.
Pomocy, Bartecek, bo mnie jakieś moby zaczęły gonić. Jest na to.
Dobra, ja padnę, bo tu się zbugowałem. No co to jest? Dobra, po itach. No i teraz się znowu... O, dobra. Czyli jednak ten tytuł tego filmu nie będzie część pierwsza budowania gildii, tylko nie wiem, próba nieudana budowania gildii? Nie wiem, jeszcze pomyślę. O nie. Gdzie jesteś?
W dżungli jakiejś.
To przyjmij mnie. A dasz sikierę?
Nie mam.
A diaksy i patyki?
Ile ja mam diaksów? Ja nic nie mam.
Nawet patyków i drewna.
Patyki mam. Masz patyki.
A drewno masz?
O! Czemu?
Jak coś, to nagrywam. Nie wiem, czy wiesz. W sumie wiesz.
A wybaczcie, widzowie, bo się okazało, takie deski przyjdą mi dopiero za tydzień.
Ja pierdzielę.
A miały być dzisiaj.
Wiem, a Decathlon się coś chyba spóźnił.
Kurde.
<laughs> Ja to przeszedłem, Dominik.
A widzisz, co ja teraz mam?
Mhm.
To chyba nic z odcinka. Bambo.
A dobra, to już wiem.
Widzowie, pokażę wam coś.
Masz deski, masz deski.
Jednak nie pokażę. No weź, chodź pod klipa. Przecież cię nie zabiję, nie mam czym.
A tu się zmienia! Szlak.
Biję cię z patyka.
Nie, nie mam broni.
No ja też nie mam, ja mam tylko patyka. I nie mam seta, więc masz mnie na 3 hita z miecza. 3 hity.
No nie.
Ale mogę założyć już królestwo.
A ile masz kasy?
1700.
Od 2000 można.
A ty ile masz?
5.
To co ty kupiłeś?
No mówiłem ci, że dropnąłem.
Masz 5000.
No prawie 6.
No to czemu nie założyć królestwa?
No.
Jak? Gdzie mam założyć? Nie ma gdzie.
Nie, nie bij, tylko daj mi zjeść.
I flak,
Co?
No ustań.
pomóż.
Stój w miejscu. Daj jedzenie.
Ale ja nie wiem, sam mam 3.
Stój. No przecież nic nie zrobię. Stój tu. Czekaj, na odwrót zrobiłem. Stój. Ała! Ja cię nie biłem. Czemu mi wysłałeś trade'a, elo?
O.
Nie bij. Nieładnie. Daj jeść.
O, dzięki.
Jest! Udało się!
Mhm. Ała, ała.
Stój tu.
W końcu.
Podskocz, podskocz. Podskocz jeszcze raz.
Co?
A, czekaj. No, podskocz jeszcze raz. No, uciekł. Ale fair.
Ja cię nie biję.
Ja tak jakby ciebie też, bo to nic nie zadaje.
Otchłań jest.
I tak nie możesz, bo jesteś w antylogaucie.
Nie bij. No coś na spawna.
To idź.
No jak ja mam antylogout?
To biegnij na spawn.
No jak no? No ja dedam!
Czemu ja cię zabijam w seta w sumie?
Nie wiem, jakby ja dostaję damage.
Ty jesteś w diaksie, jak ja cię zabijam?
No nie bij. Chociaż daj się uleczyć.
Jak będziesz siedział w moim trapie cały czas.
A dasz mi chociaż pójść na spawna?
Nie, bo już nie wrócisz.
Wrócę.
Obiecujesz?
No. No tak, tylko że nie bij już.
A może
No to, bijesz mnie z patyka, ty mnie z miecza bijesz.
teraz cię biję z łapki.
No to ale wcześniej z miecza biłeś.
No bo się regenerujesz.
Się nie regeneruje.
No masz 17 HP, a miałeś 8.
Kurde, źle skoczyłem.
Kurde, źle pobiegłem.
Tworzę zara Aternosa i nagrywam Manhunta.
No nie! No weź mnie nie bij. No nie bij mnie, no.
No nie, wpadłem tu. Ale i tak się zabię.
Gdzie?
<laughs> Nie nigdzie.
No nie bij, już ginę, no.
Nie, nie.
No weź mnie.
Przecież masz mnie na dwa hity.
Ale ja nie mam żadnej broni, ja tylko p***ka mam.
No dobra, to chodź, idziemy budować bazę.
No nie wiem, ja się na razie nie zaufam.
Przecież i tak nie mam ci z czego zabić.
Nie wiem, zostawię 2 HP.
Wiem, ile ci zostawiłem, nie kłam. Dobra, RTP.
Ucieczka, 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 ucieczka.
A jestem na RTP. Dobra, zakładam klan.
Nie.
Jak nazwać?